Dzień dobry, witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kolejny program na antenie telewizji GIGA Sport TV. Maciej Sołda razem ze mną w studiu, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
No tak jak Państwo widzą, oprawa oczywiście związana z Igrzyskami Olimpijskimi. Te igrzyska powoli sobie z dnia na dzień płyną, każda kolejna dyscyplina, nowe emocje, ale my dzisiaj porozmawiamy bardziej o, myślę, kontrowersjach związanych z tymi igrzyskami, z tym, co się dzieje i w Polsce, i na samych igrzyskach, bo sporo tych tematów takich, powiedzielibyśmy, sportowych albo ogólnosportowych, które wywołały sporo emocji. No muszę Ciebie zapytać jako człowieka bardziej doświadczonego dziennikarsko ode mnie i szczególnie w zakresie dziennikarstwa sportowego o sprawę Przemysława Babiarza. Chyba wszyscy już o tym wiemy, nawet myślę, że pół Europy o tym wie, bo kiedy jakby poinformowano o zawieszeniu Przemysława Babiarza, no to te media europejskie również o tym informowały, no bo była to jednak wielka historia, że zaraz po tym, jak skomentował otwarcie igrzysk, to został zawieszony. To dosłownie chyba kilka godzin, bo komentarz był późno, późno wieczorem, a rano już było wiadomo, że Przemysław Babiarz jest zawieszony. No, słowa cię nie będę pytał same w sobie, ale o samą sytuację. No, jest to jednak coś kuriozalnego na skalę świata, że telewizja w trakcie igrzysk za komentarz tak naprawdę wydarzenia półkulturalnego, półsportowego, bo tak trzeba patrzeć chyba na otwarcie igrzysk, nagle no, jednego z najbardziej doświadczonych, jeśli nie najbardziej doświadczonego dziennikarza w ogóle z całej tej ekipy postanawia zawiesić.
No to początek tych wszystkich skandali ma się jeszcze wcześniej, czyli datuje się od tej ceremonii właśnie rozpoczęcia igrzysk, która sama w sobie była skandaliczna i jej przede wszystkim konsekwencje do dziś odczuwamy. Przed chwilą właśnie premier Turcji Erdogan też bardzo mocno skrytykował tamte aspekty, które się pojawiały. Natomiast wracając do Przemka Babiarza, oczywiście no ja miałem przyjemność z Przemkiem razem zaczynać w TVP. Ja dość szybko odszedłem, natomiast no, on absolutnie jest gwiazdą sportu w TVP. Jego zawieszenie no to jest oczywiście wielki skandal, natomiast to tajemnicą Poliszynela jest to, że władze TVP na niego przede wszystkim, ale tam jeszcze na kilka osób mniej popularnych i mniej widocznych na ekranie polowały od dawna, bo moim zdaniem zupełnie niesłusznie był w jakiś sposób tam Babiarz kojarzony z ekipą PiSu, no, która oczywiście też się nie zapisała złotymi zgłoskami w historii TVP, natomiast no, takich absurdów czy skandali, no to ja sobie nie przypominam za ich czasów. No w tej chwili, krótko mówiąc, Pokazano wszystkim dziennikarzom, czy w ogóle pracownikom telewizji polskiej, że jeśli powiesz cokolwiek niesłusznego, cokolwiek w ogóle kontrowersyjnego, no to przyjdzie telefon z góry, zadzwoni telefon z góry i zostaniesz zawieszony, czy w konsekwencji zwolniony, bo ja nie mam wątpliwości, że mimo tych bardzo rzeczywiście dużych protestów, przede wszystkim w Polsce, chociaż też środowisko nie do końca było, mówię się o środowisku dziennikarzy sportowych, nie do końca było jednomyślne w tym zakresie, to udzielono poparcia Babiarzowi, udzielili mu kibice. Przypomnijmy, że podczas minionego weekendu na niemal wszystkich stadionach Ekstraklasy i nie tylko wieszone zostały banery z poparciem dla Babiarza. To pewnie zakończy się jego zwolnieniem albo jakimś tam odłożeniem do szuflady telewizyjnej. Wiadomo, że w telewizji jak cię nie ma na wizji, no to nie ma cię w ogóle.
No ale tak się zastanawiam, bo cała ta sprawa ma tyle wątków, że można by było pewnie ją rozpatrywać godzinami, ale jeden z najbardziej dotkliwych, moim zdaniem przynajmniej, jak obserwuję całą tą dyskusję, to jest fakt zawieszenia samego w sobie, bo jak słyszymy, że jakiegoś dziennikarza zawieszono, to ja sobie przypominam zawieszenia raczej za no, bardzo poważne występki, już nie mówiąc o tym, że zdarzali się pijani komentatorzy na wizji, którzy bełkotali i byli zawieszani, no i tutaj nagle za dosłownie jedno zdanie, no bo tak trzeba powiedzieć.
No, ale to było szukanie pretekstu na Babiarza, natomiast no, oczywiście jest to cenzura.
No jest... No ale to z drugiej strony, dlaczego wrzucamy go na komentowanie takiego wydarzenia?
No, to oczywiście jest to cenzura.
No gdzieś mając z tyłu świadomości, że no za każdym razem im kolejne igrzyska, to jest jeszcze więcej tej polityki wrzucanej w tego typu wydarzenia. No przecież ktoś tam doskonale wiedział.
Bo moim zdaniem w telewizji polskiej ceremonię otwarcia to powinien komentować albo ten pan Czyż, tak, bodajże on się tak nazywa, albo może, nie wiem, sam prezes telewizji, to wtedy, znaczy nie ma prezesa, tam jest PO chyba prezes w tej chwili, tak?
Tak, pełniący obowiązki.
Albo jeszcze jeden tam jakiś z nominatów, a najlepiej w ogóle kto jakiś polityk Platformy albo PSL-u, albo któraś z tych pań, ministr, które nas wszystkim się tak doskonale znają.
No ministry kultury, przecież kilka ich jest, także...
No właśnie, także trzeba by ich rzucić na ten odcinek, może by coś, znaczy nic ciekawego by nie powiedziały oczywiście, natomiast no byłoby dużo śmiechu, myślę.
No to jest akurat prawda, że bardzo często my gdzieś staramy się, czy my jako telewizja, no stara się zapraszać tą legendę, no bo Przemysław Babiarz jest pewnego rodzaju legendą i z nim to kojarzymy, po to, żeby go karać, co jest absurdalne, ale ja jeszcze jedną rzecz chciałem zapytać. Wiem, że trochę może nie będzie ci wygodnie na to pytanie odpowiadać, no ale mamy stanowisko wygłoszone przez byłego rzecznika PZPN-u, obecnie szefa redakcji TVP Sport, czyli pana Kwiatkowskiego, Kubę Kwiatkowskiego, który No, miałem takie wrażenie o nim, jako poznałem tylko kilka razy osobiście, jakby rozmawialiśmy też w sprawach służbowych, nigdy, nigdy prywatnie, ale ja miałem wrażenie, że to jest facet, który absolutnie no, jest nauczony takiej pracy zespołowej, team, reprezentacja. No tutaj nagle, no, mówiąc wprost, jak ja czytam to oświadczenie, to no, wykonał wyrok, który miał wykonać, znaczy wykonał go w sensie wytłumaczył światu wyrok, który był nałożony na Babiarza z góry, tak? On był tym, który miał po prostu przekazać jakieś zdanie, które zostało ustalone gdzieś tam na górze politycznie, no bo innego wytłumaczenia nie mam, szczerze powiedziawszy.
Wygląda na to, że tak jak powiedzieliśmy wcześniej, telefon był z góry i to w ogóle na poziomie samego zarządu TVP albo nawet jeszcze wyżej któryś z polityków podjął tą decyzję i zakomunikował ją w głównym wydaniu wiadomości ten pan, który te wiadomości teraz przedstawia.
Marek Czyż. Jeszcze przeprosił, tak, na antenie.
Natomiast Kuba Kwiatkowski, no co, no on był do pewnego momentu poza tym, wydał to oświadczenie, dziwię się, że je wydał, nie wiem, kto mu podpowiedział, no bo strzelił sobie trochę w kolano i tutaj widzę, że jest w tej chwili mocno krytykowany przez środowisko dziennikarskie, nawet <laughs> kolejne oświadczenie wydał jego zastępca Polkowski, który odciął się de facto od tego oświadczenia Kwiatkowskiego. No ciekaw jestem, jak ta sytuacja <laughs> się rozwinie, ale no na razie jest to sprawa, która zdominowała w Polsce kwestie sportowe. No, przechodząc troszeczkę do kwestii sportowych, to niespecjalnie jest o czym opowiadać, bo na razie mamy jeden skromny medal srebrny. Oczywiście swoje robią siatkarze, swoje robi przede wszystkim Iga Świątek, którzy i która zmierzają do celu, którym w obu przypadkach jest ten złoty medal i to są nasze te główne dwie nadzieje na Igrzyska na złoty medal olimpijski. Natomiast no, cała reszta to tak na razie bardzo średnio. Moimi ulubieńcami, nie ukrywam, zostali jeźdźcy WKKW, którzy zajęli najpierw w Tokio ostatnie miejsce w tej konkurencji, a teraz powtórzyli to ostatnie miejsce w Paryżu, także stabilna forma naszych jeźdźców. No, przyznam, że gdzie nie włączę telewizji czy jakiejś aplikacji, to porażki Polaków niestety. Ten kolarz nie dojechał. No oczywiście zaczynają się też, to moja ulubiona taka olimpijska Pogadanka w mediach na temat, że ten nie trafił z formą, ta przyjechała po kontuzji. Wczoraj na przykład dowiedziałem się, że Alicja Rosolska, która reprezentowała nas w deblu kobiet w tenisie zagrała tak naprawdę wczoraj pierwszy mecz poważny po urodzeniu dziecka. No jeśli to jest prawda, nie przyznam, że nie sprawdzałem, no to ja się pytam, czy nie można, nie lepiej byłoby zagrać, nie wiem, u kogoś w ogrodzie albo w klubie w Polsce, a nie ruszać na Igrzyska Olimpijskie, no bo jednak założenie uważam jest takie, że jadą tam najlepsi na świecie po to, żeby się właśnie ścigać, walczyć. Natomiast u nas, pewnie nie tylko u nas, no ale my widzimy tych Polaków, wygląda to trochę dziwnie w niektórych konkurencjach.
Ja mam wrażenie, oczywiście nie chcę krytykować absolutnie wszystkich, bo pewnie są historie, gdzie faktycznie coś nie poszło po myśli. Wiadomo, że czasem, tak jak mówiłeś o tej walce, jak się domyślam, w judo, tak, no, jakby chwilowe zagapienie spowodowało, że się odpada z turnieju, taki jest sport, ale też to, co powiedziałeś, oprócz tego tłumaczenia, że ktoś nie dojechał z formą, to ja mam większe problemy, kiedy w wywiadzie, a taki dzisiaj słyszałem, Państwo na pewno go sobie znajdą w internecie, jak sportowiec mi zaczyna tłumaczyć, że są łóżka niewygodne. No, to, tak.
No tak, to pływak. Ale to jest kolejny wątek Igrzysk Olimpijskich, bo on <laughs> może nawet nie tyle tłumaczył swoją niezbyt dobrą formę, natomiast on się rzeczywiście tak śmiało i
No ale złotym medalistom te łóżka nie przeszkadzają, tak? No to jest zawsze wytłumaczenie
to prawda, śmiało i konkretnie wypowiadał na temat organizacji tych igrzysk.
organizacji. Ale o to też chciałem...
No, nie ma nas tam na miejscu, ale jak znam Francuzów i ich takie podejście dość lekkie do tego typu historii, to rzeczywiście można się spodziewać, że tam jest sporo tego typu niedociągnięć.
No właśnie, nie, oczywiście nie ma nas na miejscu, więc nie wiemy o pewnych kwestiach, nie wiem, logistycznych samych w sobie, czyli wioski olimpijskie i tak dalej. No ale widzimy, co się dzieje w niektórych dyscyplinach. Widzimy, jak przesuwane są zawody, jak kombinowane jest, żeby zawody rozgrywać.
No tak, tutaj najlepszym przykładem jest triatlon, tak, o którym już rozmawialiśmy, a mianowicie no, stan Sekwany nie pozwala rozegrać tych zawodów, przesunięte są, zobaczymy, czy w ogóle zostaną rozegrane, a jeśli tak, to pewnie nie w Paryżu, tylko gdzieś indziej.
Mamy 20... No tak, no tutaj w ogóle poza gdzieś anteną rozmawialiśmy chwilę, jak to można logistycznie spróbować zorganizować, no bo nie wyobrażamy sobie, żeby to się w ogóle nie odbyło, a jednocześnie no wszyscy nas zapewniali przed Igrzyskami Olimpijskimi, że to jest podstawa w ogóle, że triatlon ma być na Sekwanie.
No może lepiej było od razu ich wysłać triatlonistów na Polinezję francuską, żeby tam razem z grupką surferów mogli sobie rywalizować. Myślę, że oni nie byliby bardzo niezadowoleni, bo tam i pogoda ładna i woda ciepła, chociaż z kolei surferzy narzekają, że trochę fale za duże i niebezpieczne. Tam prawie jeden z czołowych surferów wczoraj otarł się o śmierć, musieli go wyławiać ratownicy, bo fala go tak przemieliła. No, Tak to wygląda w Paryżu i okolicach.
No, ale wszystko trwa. Niedługo pewnie zaczniemy już powoli się zbliżać do tych największych chyba emocji, czyli lekkiej atletyki, bo mam wrażenie, że zawsze to chyba rozpala najmocniej, najmocniej kibiców.
No u mnie tak nie jest. To znaczy oczywiście oglądam lekką atletykę, ale jakoś...
Nie? Jednak nie? A to inna rzecz, bo żeby mi to nie uciekło, a jak siedzę z tobą, jakby ja nie jestem osobą, która śledzi tenisa szczegółowo, a ty jednak trochę, trochę bardziej. No bo widzimy, że odpadają kolejne faworytki i takie pytanie, które mi się nasuwa zawsze przy wydarzeniach dużych piłkarskich, czyli to jest przemęczenie, czy to jest w ogóle inna specyfika turnieju, bo no mam takie wrażenie, że jak przynajmniej słyszałem z opinii chociażby, że tam nie bardzo było chętnych do gry w ogóle, jeśli chodzi na przykład o mężczyzn, tak?
No tak, no to tak, to mówimy o męskim tenisie. Rzeczywiście tam była prawdziwa fontanna nieprzyjechania do, znaczy duża ilość tenisistów po prostu w ostatniej chwili zrejterowała na czele z Sinnerem, który jest numerem 1. Natomiast ja myślę, że ten turniej się obroni. Dlaczego? Dlatego, że grają jednak największe gwiazdy. No oczywiście w damskim tenisie to jest Iga Świątek, w męskim gra Djokovic. Wczoraj fantastyczny mecz, być może ostatni tych dwóch wielkich gladiatorów tenisa, czyli Djokovic kontra Nadal. Jest Alcaraz, jest Zwieriew, jest jeszcze paru graczy i do tego ten turniej odbywa się jeszcze na kultowych kortach, legendarnych kortach Rolanda Garrosa. Trybuny są pełne, a to nie są to małe trybuny, prawie 20 tysięcy ludzi na głównym korcie. Także mimo tych absencji, które niewątpliwie w męskiej drabince nastąpiły, w damskiej jest zupełnie inna historia, bo tam też były oczywiście jakieś absencje, a to zawsze są, mówmy się, natomiast tutaj poza nimi rzeczywiście turniej dla Świątek układa się znakomicie, bo tylko dziś odpadła Coco Gauff i jeszcze Jasmin, czyli polska Włoszka, i ten turniej, ta autostrada do złota jest, ale ją jeszcze trzeba przejechać, tak? No chociażby w następnej rundzie, jeśli Iga dzisiaj wygra mecz, czeka na nią Collins, czyli taka Amerykanka doświadczona, z którą Iga zazwyczaj wygrywa, ale to jest zawodniczka bardzo mocna, która potrafi się postawić. Niemniej uważam, że to jest nasz chyba największy największa szansa na złoto olimpijskie. Wcale nie jestem przekonany, czy siatkarze aż tak dobrze sobie poradzą na tych igrzyskach. Znaczy, oni grają dobrze, natomiast konkurencja jest też znakomita.
To też trochę odkryję kulisy naszego programu tak na chwilę i zapytam Cię o koszykówkę, bo powiedziałeś mi przed programem, że trochę się cieszysz tym, że... Znaczy cieszysz to może za duże słowo, ale no ale użyję tego stwierdzenia, że cieszysz się, że nie przyjechali Polacy, bo jeśli chodzi o koszykówkę na tym turnieju, to poziom jest, jak rozumiem, kosmiczny. Ja tylko kawałek oglądałem Hiszpanów z Grekami. Muszę przyznać, że ten mecz robił wrażenie. Nie wiem, jak wyglądali Amerykanie, bo ich nie oglądałem, no ale się domyślam, że no tam już trzeba być na absolutnie najwyższym, najwyższym poziomie.
No nie, no to oczywiście nie jest tak, że się cieszę, natomiast, że nie przyjechaliśmy, natomiast no to są jednak, mam wrażenie, trochę inna dyscyplina, którą my uprawiamy. Hiszpanie, którzy wygrali to w cuglach nasz turniej kwalifikacyjny, przegrali od razu w pierwszej rundzie. Dzisiaj w meczu o wszystko wygrali z Grecją, natomiast no, faworytami są oczywiście zespoły mające w składzie albo same gwiazdy NBA, mam na myśli tutaj Amerykanów, którzy przywieźli naprawdę totalny Dream Team, ale jest super mocna Kanada, mocna Australia, również wspomniani Hiszpanie, no i przede wszystkim i również gospodarze, czyli Francuzi, także tam jest 5-6 ultramocnych drużyn, Serbowie z gwiazdą Jokiciem. Natomiast no, faworytem i to dość zdecydowanym są Amerykanie. No, natomiast to oczywiście my od dzisiaj czekamy na koszykówkę 3x3. To jest konkurencja, która niesamowicie mocno i szybko rozwija się, mega, mega widowiskowa. Jesteśmy na igrzyskach, nie jesteśmy faworytami, ale tam w tej koszykówce 3x3 element zaskoczenia, element niespodzianki jest znacznie bardziej możliwy niż w tak zwanej dużej koszykówce. Dlatego tutaj może nie o złoto, ale jakiś taki medal, nawet brązowy, może wchodzić w grę. Aczkolwiek to jest, no też oczywiście konkurencja jest bardzo duża. Dziś pierwszy mecz z Francją, gospodarzami, będziemy mądrzejsi po nim.
No to na pewno będziemy wiedzieć, w jakiej formie polscy zawodnicy.
Oto. Trzymamy kciuki na pewno.
Absolutnie, to już tak na koniec się zapytam o jeszcze jedną kwestię, no bo zawsze przy Igrzyskach Olimpijskich jest taka dyskusja, że te sporty się zmieniają, że trzeba coś zmieniać, że trzeba wprowadzać atrakcyjność. Mamy skateboard chociażby wprowadzony, tak? Mamy.
Ale to już nie, to nie, on był w Tokio, tak.
No już nie po raz pierwszy, tak, ale chodzi mi o to, że te dyscypliny się zmieniają, no nie ma zapasów przede wszystkim, które kiedyś wydawałoby się, że absolutnie nie do ruszenia.
Nieodżałowany sport, tak, nieodżałowany.
No i pojawiła się dzisiaj dyskusja, tak gdzieś wyczytałem w mediach, że zaczynają się zastanawiać organizatorzy nad wioślarstwem. Wyobrażasz sobie, że wioślarstwa może nie być?
No.
Ja przyznam, wielkim fanem wioślarstwa nie jestem <laughs> ale też mam takie wrażenie, że znalazłbym kilka nudniejszych, natomiast nie mam nic przeciwko, a nawet gorąco popieram nowe sporty.
Znaczy ja myślę, że są nudniejsze sporty, szczerze powiedziawszy.
Tutaj oczywiście niektóre wzbudzają pewne kontrowersje, zwłaszcza u ludzi, nazwijmy to trochę starszych, bo nie każdy rozumie skateboarding, nie każdy zna zasady surfingu, nie każdy lubi golfa, tak? A to są te nowe, czy chociażby najbardziej chyba kontrowersyjne z tych wszystkich nowych dyscyplin, czyli breakdance, no, który przyznam, powiedzmy, że ja też jestem średnim zwolennikiem, żeby takie dyscypliny czysto uznaniowe były sportem.
No pytanie, gdzie jest ta...
Natomiast, no ale to wiadomo, że tutaj władze MKOL-u chcą iść z duchem czasu, chcą to odmładzać i no, skateboarding, oglądałem te zawody wczoraj, przedwczoraj, no, znakomity show dali przede wszystkim Amerykanie, no bo to jest czołówka, i Japończycy, którzy ostatecznie chyba 2 złote medale.
Dwa złote medale, tak.
W tym 14-letnia dziewczyna zdobywa tytuł i to nie zdobywa dlatego, że ma 14 lat, tylko rzeczywiście jest mega dobrą skaterką. Także no to jest, w tą stronę świat idzie i to są konkurencje, które rzeczywiście, tak jak wioślarstwo, podobnie jak kultowe skoki na nartach uprawia, nie wiem, 100 osób w Polsce, no to na desce jeździ kilkadziesiąt tysięcy, myślę, a na świecie to są miliony.
No tak, no to akurat jest prawda, że te dyscypliny się mocno zmieniają i atrakcyjność tych dyscyplin też.
Szkoda, że nie mamy żadnych reprezentantów w tych dyscyplinach, co mnie dziwi, dlatego że czasami w takich nowych dyscyplinach łatwiej wejść na poziom światowy. Tutaj wyjątkiem może być i czekam na kitesurfing na tych igrzyskach, bo tam mamy swoich zawodników, przede wszystkim Julię Domasiewicz, jeśli nie pomyliłem nazwiska, która naprawdę jest w czołówce światowej i może sprawić tutaj dużą niespodziankę w tym kitesurfingu.
No to miejmy nadzieję, że tak będzie. Na tym postawmy sobie kropkę i myślę, że przy kolejnym magazynie już miejmy nadzieję, że o kilku złotach, srebrach i brązowych medalach porozmawiamy. Maciej Sołdan razem ze mną.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. To był kolejny program z serii GIGA Sport TV. Dziękujemy i zachęcamy oczywiście do oglądania pozostałych programów, które są na naszej antenie.